Buongiorno, tu Trybuna Stada, sekretne metody leczenia. Blablabla. Dlaczego rozciąganie mięśni jest takie ważne? Lepiej być, lepiej być dobrze rozciągniętym i słabo umięśnionym, niż słabo rozciągniętym i dobrze umięśnionym. Jeśli mięśnie nie są wystarczająco długie, wówczas zbyt szybko zużywają się stawy. Z kolei kręgi nie znajdujące się w odpowiedniej odległości od siebie zrastają się i mogą im grozić liczne zwyrodnienia. Zbyt blisko osadzone kręgi mogą być również przyczyną tak zwanego wypadania dysku. A to tylko niektóre zagrożenia wiążące się z brakiem gibkości. Jak to się przybliża? Dziadostwo. Tu? Nie umiem. Umiem. O, tu. Przepraszam, przepraszam. Oszu, oszu. A to tylko nie, jeśli trenujesz nie rozciągając się, możesz nabawić się poważnych kontuzji. Weźmy na przykład sportowca z wklęsłym odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa oraz zbyt wysoko ustawionymi barkami. To bardzo często spotykana postawa ciała. Wyobraźmy sobie, że osoba ta za wszelką cenę chce rozbudować muskulaturę, nie biorąc pod uwagę sprężystości swojego ciała. W wyniku wygięcia mięśnie pleców skracają się i stają się jeszcze bardziej napięte, czego skutkiem jest odczuwanie bólu. Zbyt blisko osadzone kręgi ocierają się o siebie i uszkadzają, a usztywnione stady, stawy biodrowe znacznie szybciej się zużywają. Napięcie odczuwalne początkowo jedynie w dolnej części pleców przeniesie się z czasem na piersiowy i szyjny odcinek kręgosłupa. Kręgosłup straci część swoich właściwości armo, armo, amortyzujących. Odległość między czaszką a kością krzyżową zmniejszy się wraz ze skróceniem się długości kręgosłupa. Pojawią się bóle w karku, które mogą być oznaką zwyrodnień i przepukliny kręgów szyjnych. Zbyt wysokie ustawienie ramion powoduje uścisk nerwów mięśnia czworobocznego, co potęguje odczuwanie ciągłego napięcia w karku. Sztywność i brak elastyczności klatki piersiowej, przepony oraz karku będą dodatkowo zwiększać się w sytuacjach wywołujących stres. Brak odpowiedniej gibkości ciała wiąże się z licznymi negatywnymi skutkami. W takiej sytuacji wykonywanie ćwiczeń fizycznych przeznaczonych jedynie do kształtowania muskulatury zwiększa ucisk nerwów. Sportowiec odczuwa nieustające napięcie w całym ciele. Następuje widoczny spadek energii, spowodowany blokadą lub wolniejszym przepływem impulsów nerwowych. Pojawiają się bóle stawów i mięśni. Z biegiem czasu ćwiczący jest coraz bardziej zmęczony i zniechęcony. Mimo ciągłych treningów mięśnie nie rozbudowują się z powodu słabego przepływu impulsów nerwowych oraz braku wywoływanych dzięki nim skurczy. Ponadto zwężone naczynia krwionośne uniemożliwiają dostarczanie włóknom mięśniowym odpowiedniej ilości niezbędnych do wzrostu składników odżywczych, a zwolnienie przepływu krwi powoduje, że zbędne produkty przemiany materii nie są całkowicie usuwane z organizmu. W takich warunkach mięśnie nie rozwijają się, a sportowiec, poświęcający całą energię i uwagę na kształtowanie muskulatury, zaczyna odczuwać silną frustrację. Permanentny brak oczekiwanych rezultatów może całkowicie zburzyć równowagę psychiczną ćwiczącego. W takiej sytuacji ćwiczenia stają się obsesją, dla której trenujący będzie poświęcał każdą wolną chwilę, zaniedbując pracę, rodzinę i przyjaciół. Z biegiem czasu i przyrody.
<clears throat> I przyrodę zaniedbuje. Z biegiem czasu obszar zainteresowań takiej osoby może ograniczyć się tylko do jednego celu – rozbudowa mu-, nie muskulatury. Pamiętaj, nigdy nie należy, <laughs> nie należy lekceważyć stanu, ponieważ może on prowadzić wręcz do zaburzeń psychicznych. Sytuacja ta może wydać się naciągana i przekoloryzowana. Niestety podobne zdarzenia naprawdę mają miejsce w rzeczywistości. <clears throat> Aby uniknąć wyżej opisanych problemów, zwróć uwagę na gibkość ciała i wykonuj ćwiczenia rozciągające. Dzięki systematycznemu stretchingowi będziesz robić większe i znacznie szybsze postępy, ponieważ sprężyste i dobrze rozciągnięte mięśnie szybciej się regenerują i rozwijają. Ponadto nie zapominaj, że długie i elastyczne mięśnie są warunkiem estetycznego wyglądu muskulatury. Zwiększenie sprężystości ciała pomaga zrzucić zbędne kilogramy. Panie i panowie, <clears throat> panowie i damy. Pamiętaj, długie mięśnie są bardzo połączone z tkanką tłuszczową, dzięki czemu mogą, je, mogą ją skutecznie redukować, spalając zgromadzoną w niej energię. Krótkie i napięte mięśnie redukują tłuszcz znacznie wolniej i mniej efektywnie. Dla procesu chudnięcia ważne jest również dobre krążenie, które zapewnia dostarczanie niezbędnych składników odżywczych pochodzących z procesu trawienia, usuwanie z organizmu toksyn i utrzymanie dobrej kondycji serca. Jeżeli mięśnie nie są wystarczająco gibkie, znacznie trudniej następuje przepływ energii nerwowej i szybciej męczymy się w trakcie wysiłku. Brak swobodnego przepływu energii może w negatywny sposób wpłynąć na funkcjonowanie całego systemu hormonalnego. Tymczasem równowaga hormonalna pozwala na efektywne chudnięcie i rozwój muskulatury. Dlatego też tak ważne jest utrzymanie tej równowagi w organizmie. Homeostaza. W tym celu należy wystrzegać się diety ubogiej w kalorie oraz potrzebne witaminy i sole mineralne. Ponadto nie należy robić nadmiernie wyczerpujących treningów oraz kumulować sobie negatywnych uczuć wywołujących silny stres. Splunąć trzeba najlepiej. Albo bić, zabić. Pamiętaj, jeśli nie jesteś wystarczająco gibki, zaczniesz odczuwać bóle stawów i mięśni, namiętych i słabo, yy, napiętych i słabo ukrwionych, co będzie potęgowało twoje złe samopoczucie. Gromadzące się negatywne emocje i silny stres będą miały negatywny wpływ na funkcjonowanie całego układu nerwowego. W takich sytuacjach, w takich warunkach nie można efektywnie kształtować muskulatury ani redukować tkanki tłuszczowej. Dzięki systematycznemu pogłębianiu gibkości ciała będzie znacznie szybciej uzyskiwać oczekiwane rezultaty. Po dwóch miesiącach ćwiczeń rozciągających zauważysz, że twoje ciało jest dużo bardziej elastyczne, a rozwijająca się muskulatura jest estetyczna i równomierna. Osoby uprawiające sport nie tylko stają się systematycznie coraz silniejsze i szybsze, ale wyróżniają się lepszą koordynacją ruchową, zwinnością, zdolnością do szybszej regeneracji i większą odpornością na kontuzje. Większość tych cech ma bezpośredni związek z odpowiednią sprężystością ciała, która zapewnia szybki przekaz impulsów nerwowych odpowiedzialnych za natychmiastowe reakcje organizmu. <clears throat> Zanim zaczniesz rozciągać mięśnie, uważnie przeczytaj opisy ćwiczeń. Przyjrzyj się. No. A tu już jest trening. Za siedemset złotych mogę komuś pokazać. Macie na górną część. Ale na cycki. Polecam.